2 grudnia 1941 roku niemiecki batalion wykonujący zadania zwiadowcze przedarł się w gęstej śnieżycy przez północne przedmieścia Moskwy i zajął pozycję w odległości około 20 kilometrów od centrum radzieckiej stolicy. Tego samego dnia, 10 kilometrów na południe od drogi łączącej Moskwę z Możajskiem, niemieckie czołgi wdarły się do wioski Akułowo. Z tego miejsca żołnierze Wehrmachtu mogli zobaczyć na własne oczy słynne strzeliste wieże Kremla. Informacje o tych zdarzeniach znalazły się na biurku Józefa Stalina. Potwierdzały, że kleszcze wokół Moskwy zaciskały się. Co się działo w te dni za murami Kremla? Jakie scenariusze były przygotowane na wypadek zajęcia Moskwy przez Niemców? Jak widział swoją przyszłość Józef Stalin? W planie niemieckiego ataku na Związek Radziecki, w planie Barbarossa, podpisanym przez Hitlera w grudniu 1940 roku, przyjęto, że dopiero drugim celem grupy Armii Centrum dowodzonej przez generała von Bocka będzie uderzenie na Moskwę. Takie ustawienie priorytetów wynikało z faktu, iż Hitler był przekonany, że znacznie ważniejszym dla prowadzenia wojny, dalszego prowadzenia wojny będzie uderzenie na północ i na południowy wschód. Na północ, czyli zajęcie państw bałtyckich i Leningradu, i na południowy wschód, czyli zajęcie żyznej Ukrainy i dotarcie do bardzo bogatego w surowce naturalne Kaukazu. Jednak kiedy okazało się, że postęp Wehrmachtu na początku wojny jest stosunkowo łatwy i szybki, Hitler zmienił zdanie i zgodził się na to, aby część swoich sił skierować na Moskwę jeszcze jesienią 1941 roku. Ta decyzja Hitlera była dla Związku Radzieckiego wielką szansą. Rodziła się nadzieja, że właśnie może bitwa o Moskwę wykrwawi w końcu Wehrmacht, a Armii Czerwonej uda się w końcu zatrzymać pochód wojsk niemieckich. Z drugiej jednak strony rodziło się wielce prawdopodobne przypuszczenie, że Hitler wygra bitwę o Moskwę, a to mogło oznaczać koniec Związku Radzieckiego. Dla Stalina i jego otoczenia bój o Moskwę mógł się stać bojem o wszystko. O państwo, o system i wreszcie o ich własne głowy.
Na początku października Wehrmacht zdobył Orzeł, ważny ośrodek przemysłowy na drodze do stolicy. Rosjanie ciągle cofali się. Następny punkt oparcia ich sił znajdował się w rejonie Wiaźmy i Briańska. Tymczasem wśród Niemców panował już nastrój zwycięstwa. Jodl depeszował do Berlina. Ostatecznie i bez żadnych wątpliwości wygraliśmy wojnę. Generał Wagner, szef zaopatrzenia armii, pisał 5 października. Odnosimy wrażenie, że ostateczna wielka klęska wroga jest tuż, tuż i że na Kremlu tej nocy już pakują walizki. Rzeczywiście na Kremlu było niewesoło. Pojawiły się pierwsze oznaki paniki i to na najwyższym szczeblu. Stalin wrócił do pomysłu nawiązania dialogu z Niemcami. Podobno powiedział, że jest gotów zaakceptować nowy pokój brzeski, tak jak to uczynił Lenin w 1918 roku. Kazał Berii, aby ten zwrócił się ponownie do bułgarskiego ambasadora Iwana Stamienowa i poprosił go o pomoc w dotarciu do Niemców. Nie wiemy do dzisiaj, jak udała się misja bułgarskiego ambasadora i czy Beria wypełnił rozkaz Stalina. Najprawdopodobniej obydwaj nic nie wskórali. Ale samo podjęcie takich działań wyraźnie pokazuje, w jak wielkiej desperacji był Józef Stalin. 12 października oddziały radzieckie zostały zmuszone do wycofania się z Brańska i Wiaźmy. 8 armii znalazło się w potrzasku i zostało zniszczonych. Ponad 648 tysięcy żołnierzy dostało się do niewoli. 15 października wydano rozkaz o ewakuacji instytucji rządowych i partyjnych, placówek dyplomatycznych, zakładów przemysłowych pracujących dla potrzeb armii, ważniejszych ośrodków kulturalnych. W oficjalnych kronikach nie znajdziemy prawdy o wydarzeniach z tamtych dni. Tymczasem w Moskwie wybuchła panika. Ulice wypełniły się uciekającymi, dworce kolejowe były oblężone, drogi w kierunku wschodnim zapchane najdziwniejszymi pojazdami. Instytucje rządowe miały być przeniesione do Kujbyszewa nad Wołgą. Gdyby nie udało się w porę ewakuować niektórych zakładów przemysłowych, Beria i sekretarz moskiewskiej organizacji partyjnej Szczerbakow byli zobowiązani dopilnować wysadzenia ich w powietrze. Na rozkaz Żukowa zaminowano 56 mostów na drogach prowadzących do miasta i 16 w samej Moskwie. Wydaje się, że atmosfera klęski udzieliła się także samemu Stalinowi. W dniu, w którym rozpoczęto ewakuację, Stalin rozmawiał z generałem Żukowem. Czy jesteście przekonani, że zdołamy utrzymać Moskwę? Pytam o to, dodał Stalin z bólem serca. Odpowiedzcie mi szczerze, odpowiedzcie jak komunista.
Żukow, który dopiero kilka dni wcześniej został przywrócony do łask, był odpowiedzialny za obronę Moskwy. To on kreślił plany radzieckiej obrony. On również przygotowywał koncepcję ofensywy wojsk radzieckich, czy kontrofensywy wojsk radzieckich pod Moskwą. Oczywiście, skoro był odpowiedzialny, nie mógł odpowiedzieć Stalinowi inaczej, jak twierdząco, że tak, że Moskwa oczywiście będzie uratowana. Czy to zapewnienie Żukowa uspokoiło Stalina? Chyba nie. Wiemy dzisiaj z całą pewnością, że następnego dnia, to jest 16 października, Stalin zniknął z Moskwy i nie było go przez 2 dni. Czyżby przestraszony sytuacją po prostu uciekł, ale po zastanowieniu się wrócił do stolicy? Może wyjechał z bardzo błahych powodów i być może niedługo poznamy historię owych tajemniczych 2 dni w życiu Józefa Stalina. Na początku października Stalin od swojego szpiega działającego w Japonii, Richarda Sorgego, otrzymał informację, że rząd japoński podjął ostateczną decyzję, iż nie podejmie żadnych działań zbrojnych przeciwko Związkowi Radzieckiemu na Dalekim Wschodzie. Tym razem Stalin uwierzył Sorgemu i kazał ściągnąć połowę radzieckich dywizji i wykorzystać je do obrony Moskwy. Japończycy nie tylko szykowali się do wojny ze Stanami Zjednoczonymi, ale starali się być bardziej lojalni wobec Stalina niż Hitler. Przypomnijmy, że 13 kwietnia 1941 roku w Moskwie podpisano układ o nieagresji między Związkiem Radzieckim i Japonią. Stalin był bardzo szczęśliwy tego dnia. Uważał bowiem, że zabezpieczenie spokoju na Dalekim Wschodzie odsunie niemieckie plany agresji na Związek Radziecki. Jednak okazało się, że Hitler uznał, iż Japonia nie jest mu potrzebna w pokonaniu Rosji i nie przestraszył się układu radziecko-japońskiego. Teraz jednak okazało się, że pakt o nieagresji przydał się Stalinowi, tyle że nie w odsunięciu niemieckiej inwazji, co w ratowaniu stolicy imperium. Zatrzymajmy na chwilę ten film, gdyż wkradł się tu pewien fałsz, ktoś jakby się zapomniał. Nie sądzę, żeby w 1941 roku pokazywano publicznie Stalina, jak popija sobie radzieckiego szampana, nawet jeśli potem była tak wspaniała okazja jak wizyta gościa z zagranicy.
Stalin nie pozwalał sobie na taki luz. Chciał mieć zupełnie inny obraz w swoim społeczeństwie. Poważnego, spokojnego, zamyślonego przywódcy. Dlatego zabierzmy mu ten kieliszek, tak jak usuwano wówczas bardzo skrzętnie ze zdjęć Stalina wszelkie przejawy jego normalności i niepomnikowości. I wróćmy do wydarzeń z końca 1941 roku. Wiadomość od Zorgego, że Japończycy dotrzymają litery układu, że nie zaatakują na Dalekim Wschodzie, bardzo poprawiła nastrój na Kremlu. Nareszcie po tylu miesiącach coś optymistycznego. Stalin dostał skrzydeł. Osobiście podpisał dekret wprowadzający stan wojenny w Moskwie. Trochę za późno podpisał ten dekret, ale lepiej późno niż wcale. W mieście wprowadzono bardzo surowe przepisy. Stalin rozkazywał, aby rozstrzeliwać wszystkich panikarzy i prowokatorów. Bój o Moskwę miał być bitwą do ostatniego naboju, walką o każdą ulicę i każdy dom. 20 października pół miliona mężczyzn i kobiet rozpoczęło pracę przy budowie pasa obrony wokół stolicy. Wykopano okopy i rowy przeciwczołgowe. Rozciągnięto prawie 300 km drutu kolczastego. Z tych linii obrony nie było już odwrotu, stąd nie można było się już wycofać, gdyż oznaczało to wpuszczenie wroga do miasta. Stalin zdawał sobie sprawę, że bitwa o Moskwę może być punktem zwrotnym w tej wojnie. Możliwość odparcia niemieckiego ataku i obrony stolicy stawała się realna. Posiłki ze wschodu były już w drodze, miasto otoczone kilkoma pasami obronnymi, a dowództwo w rękach dobrego oficera Georgija Żukowa. Szansa na odwrócenie sytuacji. Szansa na pierwsze zwycięstwo. Szansa na przetrwanie. Jednak ta pojawiająca się iskierka nadziei z drugiej strony rozpalała ogień niepokoju o przyszłość. Czy uda się z tak zdziesiątkowanymi siłami odeprzeć wroga, a później wyprzeć jego armię poza dawną granicę państwa? Przecież większość armii, którymi Stalin dysponował na początku wojny, była zniszczona. Wróg zajmował ogromny obszar Związku Radzieckiego, terytorium zamieszkałe przez blisko 65 milionów ludzi. Co się stanie, jeśli Niemcy przeprowadzą tę reprywatyzację i zlikwidują znienawidzone przez chłopów kołchozy?
Czy wieś radziecka przetrwa kolejną próbę? Czy wytrzyma taki proces jak kolektywizacja, która miała miejsce niedawno i kosztowała miliony ofiar i straszliwy głód? Co się stanie wreszcie z samym Stalinem, kiedy z wojny wrócą do domu owiani sławą generałowie, których część dopiero co wypuścił z więzień i łagrów? Czy zapomną i przebaczą swoje poniżenie i tragedię swoich rodzin? Tych pytań oczywiście Stalin mógł stawiać znacznie więcej, ale nie zmieniało to faktu, że odpowiedzi na te pytanie musi przede wszystkim szukać w zwycięstwie z Hitlerem. Przegrana w niczym by mu nie pomagała, niczego by nie rozwiązywała, a zatem najpierw musiał wygrać. Zimę. Niemcy nie byli przygotowani do wojny w takich temperaturach. W nocy mróz dochodził do minus 35 stopni, co powodowało unieruchomienie niemieckich czołgów i wozów pancernych, a więc głównej siły uderzeniowej Wehrmachtu. Mnożyły się wypadki odmrożeń kończących się śmiercią żołnierzy. W Niemczech ogłoszono zbiórkę futer, ale nie wszystko, co docierało na front, mogło rzeczywiście się przydać. Ani Hitler, ani Stalin nie mogli już dłużej czekać, odsuwać dnia ostatecznego starcia. Zbliżał się czas bitwy o Moskwę. 6 listopada, na dzień przed 24. rocznicą rewolucji, przedstawiciele władz miejskich Moskwy, Komitetu Partii, wyżsi oficerowie Armii Czerwonej spotkali się w tym nietypowym miejscu, na stacji metra imienia Majakowskiego. Dlaczego właśnie tutaj? Taki był wymóg bezpieczeństwa. Metro w Moskwie, podobnie jak w Londynie, było najbezpieczniejszym miejscem na wypadek nalotu niemieckich bombowców. Przemówienie wygłosił Stalin i nie był to już ten sam Stalin, jakiego pamiętano kilka miesięcy temu. W jego wystąpieniu nie było już śladów niedawnej niepewności czy braku zdecydowania. Znowu wszystko było jasne, klarowne, oczywiste. Dla zwycięstwa w wojnie potrzeba było po prostu więcej samolotów, czołgów, armat, karabinów.
Przyczyn dotychczasowej klęski Stalin nie upatrywał po stronie Związku Radzieckiego, ale twierdził, że wynikały one z braku drugiego frontu w zachodniej Europie, frontu, który wkrótce, tak przynajmniej mówił Stalin, miał być otwarty. Po raz pierwszy podał do publicznej wiadomości informacje o stratach na froncie. Przy czym w tym momencie to już łgał jak z nut. Mówił o 1 700 000 zabitych, rannych lub wziętych do niewoli żołnierzy radzieckich. I choć ta liczba zebranych przyprawiła o zawrót głowy, to była zaniżona o 1,5 miliona. Dla pocieszenia jakby powiedział, że straty po stronie niemieckiej były zdecydowanie większe, wyniosły 4,5 miliona. No i tutaj to już wyraźnie przesadził, bo w rzeczywistości wyniosły 750 tysięcy. Zresztą nigdy w czasie II wojny Niemcy na froncie wschodnim nie mieli więcej niż 3 miliony żołnierzy. Ale myślę, że w tym momencie można wybaczyć łgarstwa Stalinowi, gdyż przyświecał mu cel nadrzędny. Chciał zmobilizować wszystkie siły wszystkich ludzi przed decydującym starciem. Na koniec swojego przemówienia zwrócił się jakby do Niemców i powiedział: jeśli chcą wojny na wyniszczenie, będą ją mieli. Jeszcze ważniej, przed Stalinem defilowały świeże oddziały z Dalekiego Wschodu, które prosto z parady były wysyłane na front. Wrażenie było takie, że nie będą. Stalin w swoim przemówieniu odwołał się do historii, to bardzo odległej, co było dość niezwykłe w państwie radzieckim, gdzie wszystko co dobre i ważne zaczynało się od 1917 roku. Mówił o Aleksandrze Newskim, który w XIII wieku pokonał Krzyżaków. Odwołał się do zwycięstw XVIII i XIX-wiecznych generałów Suworowa i Kutuzowa. I właśnie w tym przemówieniu Stalin, gruziński komunista, proklamował wielką wojnę ojczyźnianą. 5 grudnia o godzinie 3 radzieckie wojska, wsparte przez trzy nowe armie, o których niemiecki wywiad nic nie wiedział, rozpoczęły kontrofensywę. Mimo rozkazu Hitlera, który zabronił swoim wojskom cofnąć się choćby o metr, niemieckie jednostki nie były w stanie wytrzymać naporu Armii Czerwonej. Pierwszego dnia kontrataku na południe od Moskwy odepchnięto wroga o 8 kilometrów. Na północy, gdzie Niemcy znajdowali się najbliżej radzieckiej stolicy, o 17 kilometrów.
W szeregi Wehrmachtu wdarły się nie tylko radzieckie wojska, ale także strach przed losem żołnierzy Napoleona uciekających spod Moskwy w 1812 roku. Ta wizja była równie paraliżująca jak ogień radzieckiej artylerii, mróz dochodzący już nawet do 40 stopni, widok zdesperowanych, gotowych do walki na śmierć i życie żołnierzy Armii Czerwonej. Niemiecki generał von Tippelskirch powiedział po bitwie: w krytycznym momencie żołnierze przypomnieli sobie, co słyszeli o odwrocie Napoleona spod Moskwy i ta myśl ich prześladowała. Gdyby rozpoczęli odwrót, mógł się on przemienić w paniczną ucieczkę. Z militarnego punktu widzenia zwycięstwo pod Moskwą nie miało wielkiego znaczenia, natomiast psychologiczny aspekt wygranej był oczywisty. Przede wszystkim okazało się, że można wygrywać z Niemcami w bitwach lądowych. Na zapleczu niemieckich armii dopiero od zwycięstwa pod Moskwą zaczął na poważnie rozwijać się ruch partyzancki, gdyż wydawało się wcześniej, że on nie będzie potrzebny. A właśnie ten ruch w następnych miesiącach i latach wojny odegrał wielką rolę. Rosjanie, którym Hitler przepowiadał rolę narodu niewolników, okazali się narodem bohaterów. I wreszcie sam Stalin okazał się mniej despotą, a bardziej narodowym przywódcą. Był też międzynarodowy aspekt tego zwycięstwa. Alianci uznali, że jest sens wspierać Rosję w wojnie z Niemcami i że mimo wszystkich zastrzeżeń należy w Stalinie szukać sojusznika. W dniu radzieckiej kontrofensywy Wielka Brytania wypowiedziała wojnę trzem partnerom Niemiec, Rumunii, Węgrom i Finlandii. Po japońskim ataku na amerykańską bazę Pearl Harbor Hitler wypowiedział wojnę Stanom Zjednoczonym, co oczywiście bardzo ucieszyło Stalina. Po kilkumiesięcznym kryzysie dyktator znów znalazł twardy grunt pod nogami. Choć chyba zdawał sobie sprawę, że jeszcze wszystko jest możliwe.